Głos Nadziei. Na każdy dzień. Słyszeliście, iż powiedziano oko za oko, ząb za ząb. A ja wam powiadam, nie sprzeciwiajcie się złemu, a jeśli cię kto uderzy w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. A temu, kto chce się z tobą procesować i zabrać ci szatę, zostaw i płaszcz. A kto by cię przymuszał, żebyś szedł z nim jedną milę, idź z nim i dwie. Ewangelia Mateusza, rozdział piąty, wersety od trzydziestego ósmego do czterdziestego pierwszego. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku opublikowano kazanie, w którym kaznodzieja powiedział: podczas pierwszej wojny światowej pewne stowarzyszenie religijne wydrukowało kazanie na górze jako broszurę bez komentarza, by rozprowadzać ją wśród żołnierzy armii sprzymierzonych. Zarówno brytyjskie, jak i francuskie władze zakazały kolportażu broszury jako wywrotowej wobec polityki rządu. Ten incydent ilustruje dylemat chrześcijanina. W świecie, który jest oparty na filozofii przetrwania przez odwet, Pan wzywa nas do praktykowania filozofii pacyfistycznej. Trudno znaleźć ujście dla frustracji wynikającej z próby dostosowania chrześcijańskiej etyki do praktyk panujących w świecie. Żaden aspekt życia nie świadczy dobitniej o tym, że chrześcijanin jest obcym i przychodniem w tym świecie pełnym wojen. Jednak pomimo kompromisów i tłumaczeń niektórych chrześcijan, nauka Jezusa wciąż pozostaje niezmienna. Nie sprzeciwiajcie się złemu. Gdyby chrześcijanie w przeszłości przestrzegali tego przykazania między sobą, ich wpływ na sprawy świata byłby znacznie większy. Od kłótni w zborach aż po wojny religijne wyznawcy Jezusa mnożyli przypadki łamania tej zasady. Przyjrzyjmy się rozłamom w Kościele od czasów pierwszego zboru w Koryncie aż po dzień dzisiejszy. Przyjrzyjmy się gorzkim sporom między różnymi grupami religijnymi. Przyjrzyjmy się politycznym ambicjom chrześcijańskich przywódców, którzy usiłują zdobyć świecką władzę i uznanie. To są zjawiska, które nie powinny mieć miejsca stosownie do przykazania Pana. Nie możemy zapobiec wojnom w świecie, ale możemy zapobiec rozdzieraniu chrześcijańskich zborów i rodzin. Jeśli mamy stosować zasadę niestawiania oporu, to powinniśmy zacząć właśnie od domu i kościoła. Norval F. Pease.